Cześć, witajcie na moim kanale Złotych sto. Dzisiaj otwieramy dwie przesyłki. Jedna jest mega ciekawa. W tej przesyłce um, z Chorwacji powinien się znajdować banknot Chrzest Polski. Udało mi się go wygrać na aukcji razem z banknotem dziesięciozłotowym z wizerunkiem Piłsudskiego. Miejmy nadzieję, że banknot nie jest podrobiony. Po aukcji wygrałem tylko za siedemdziesiąt euro, więc mega tanio. Banknot można znaleźć na aukcjach, można znaleźć na aukcjach w cenie od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy. W tej przesyłce powinny się znajdować banknoty stuzłotowe i pięćdziesięciozłotowe z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego. Zacznę może od tej przesyłki, a tą lepszą zostawię na sam koniec. pięćdziesiąt złotych, seria F W, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Sprzedający rozdzielił. Wszystkie banknoty powinny być w tej samej serii. Super. Banknoty w stanach bankowych. Seria się zgadza. Zobaczmy sto złotych.
Seria S N, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty, N E, N E, N R. Super. Jednym słowem zadowolony jestem z tej przesyłki. Zobaczmy tutaj. Jeśli naprawdę jest to oryginalny banknot, więc jeśli naprawdę jest to oryginalny banknot, jestem bardzo zadowolony. Mega udana aukcja. Zobaczmy. No proszę. Banknot kolekcjonerski. Rocznica Chrztu Polski. dziesięć złotych. Super. Tej ulotki informacyjnej jeszcze wcześniej nie widziałem. Ale zobaczmy ten banknot. Widzę troszkę wysunięty z folderu. Super. Znak wodny. Zgadza się. Banknot jest oryginalny. Widzę pod światłem U V. Mega zakup. Banknotu tego jeszcze nie posiadałem w kolekcji, więc dzięki temu banknotowi mam pełną kolekcję siedem, dwunastu, mam pełną kolekcję dwunastu banknotów. Już wkrótce dłuższy opis tego banknotu. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w innych filmach.